Jako pielgrzymi tu przybyliśmy, więc jako pielgrzymi modlitwę odmówmy. Dzięki Ci składam, o Boże Wszechmogący, za łaskę szczęśliwego przybycia do tego świętego miejsca. Przed cudowny i łaskami słynący wizerunek Twej i naszej Matki. Cieszy się moje serce stroskane i ufa Bogu miłosiernemu, który mnie przy życiu utrzymuje i wspomaga w każdym moim utrapieniu. Spraw, Boże, swoją łaską, abym z wszystkimi, z którymi tu przybyłem, mógł się rzucić w objęcia Twego nieskończonego miłosierdzia i dostąpić nade wszystko odpuszczenia grzechów i pomnożenia wiary, nadziei i miłości. O Najświętsza Maryjo, Panno Górecka Pani, Matko wszelkiej pociechy, któraś mnie swą macierzyńską miłością tu i na to miejsce wiodła, nie odmawiaj mi swego przemożnego wstawiennictwa u Bożego tronu. Wstawiaj się za mną i za wszystkimi, którzy tu przybyli, aby u Syna Twego Jezusa Chrystusa miłosierdzia doznali, a pocieszeni i umocnieni wrócili do domu. Maryjo Górecka Pani, bądź naszą obroną, wspomagaj nas i módl się za nami, teraz i w godzinę śmierci naszej. Ale kazanie jeszcze się nie skończyło. A tę modlitwę wziąłem z modlitewnika góreckiego, gdzie wszyscy pielgrzymi, którzy tu przybywają do Matki Bożej Góreckiej, odmawiają. Więc bądź pozdrowiona, Pani na Krajnie. Bądź pozdrowiona, Matko Pocieszenia. Bądź pozdrowiona, Matko Kościoła i bądź pozdrowiona, moja Matko. Przed obraz Twój przychodzimy, by Ci dzisiaj dziękować i prosić, bo mamy odpust. Winy nasze będą odpuszczone. Bo dzisiaj całe niebo dla nas otwarte. Morze łaski i miłosierdzia, błogosławieństwo i pokój, miłość i przebaczenie, moc ducha i radość. Dzisiaj to dla nas wszystko. Nasza Matko, nasza Matka Pocieszenia, Matka Kościoła, dzisiaj drzwi w niebie otwiera i rozdaje. Jak idzie? Na lewo, na prawo. Możesz, bracie, garściami brać, ile wlezie.
Z tego skarbca dobroci. Bierz, ile dusza zapragnie, ile tylko możesz zmieścić w swoim sercu i w głowie. To, czego ci w życiu najbardziej potrzeba. Powiedz jej dzisiaj, a dostaniesz dlatego ten odpust. Bo tu jest jej dom, tu jest jej miejsce, bo tu jest ten cudowny obraz w ołtarzu. Bo tę naszą ziemię i domy na krajnie jej oddaliśmy, żeby dopatrzyła wszystkiego, dopilnowała, tak jak mama, tak jak matka, żebyśmy nie zginęli z nędzy i głodu. To wielka łaska być pod płaszczem Maryi. To wielkie szczęście mieć ją za matkę. Bo kiedy trudno i nic nie wychodzi, to do matki wystarczy przyjść i pod nosem tak cicho zaśpiewać. Gdy wiarę tracim żywą, nadzieję wzbudź, Matko wspomóż nas. Gdy miłość gaśnie w duszy,
Matko, wspomóż nas.
Niech głos nas, Matko, wspomóż. Piękne sobie miejsce wybrałaś, Maryjo. Krajnę sobie wybrałaś na to pierwsze objawienie na polskiej ziemi. Zielono tutaj na tym skraju Polski, bo to krajna, skraj naszej ojczyzny. Między rzekami Dobrzynką i Kamionką od północy, Notecią od południa, jest Gwda od zachodu, Brda i Pilica od wschodu. Prawie jak w ogrodzie Eden, gdzie Bóg umieścił Adama i Ewę. Tam też cztery rzeki wypływały, aby nawadniać ów ogród, aby się żyło jak w raju. Taką małą górkę pod Łobżenicą sobie wybrałaś, bo ludzie tutaj dobrzy, bogobojni i szlachetni. I 944 lata już tu z nami jesteś. A od 100 lat, jak misjonarzy Świętej Rodziny tu przyprowadziłaś, żeby domem Bożym się zajęli, miejsce uświęcali i wiernych do Syna Twego prowadzili.
A ludzie z Wiktorówka, Rataj, Piesna czy Walentynowa z górki pod Łobżenicą zaczęli nazywać ten twój dom Górką Klasztorną, bo po zakonnikach teraz tę górkę było rozpoznać. 8 kwietnia 1923 roku kardynał Dalbor, prymas Polski, klasztor i kościół ofiarował misjonarzom Świętej Rodziny, a 23 kwietnia ksiądz Antoni Kuczera już tu może i mszę odprawił. Kardynał mówił, że my teraz to nowi opiekunowie sanktuarium góreckiego. A ja dzisiaj po 100 latach to nie wiem, czy to my opiekunowie twoi, Matko Górecka, czy to raczej ty dla nas, misjonarzy Świętej Rodziny, opiekunką, radością, pocieszycielką i matką jesteś. Mądry i pobożny był nasz ojciec Antoni Kuczera. Skoro od samego początku naszego pobytu w Polsce znalazł dom, gdzie matka na nas czekała. To tak jak w Kanie Galilejskiej, tak jak dzisiaj w Ewangelii żeśmy słyszeli. Trzeciego dnia odbywało się wesele w Kanie Galilejskiej i była tam matka Jezusa. Ty już tam byłaś w Kanie i w górce pod Łobżenicą. Ciebie nie trzeba było zapraszać. Zaproszono na to wesele Jezusa i Jego uczniów. A my dostaliśmy to zaproszenie, żeby tu być i tak już 100 lat pod Twoim matczynym okiem weselujemy. Uczniowie Jezusa, misjonarze Świętej Rodziny. Ale niełatwe to były czasy, kiedy ksiądz Antoni tu zaczynał. Bo nasza ojczyzna, Rzeczpospolita, miała dopiero 5 latek niepodległości. Ale tutaj w kościele, na górce, przy klasztorze, przed Twoim ołtarzem nasi księża, bracia, razem z wiernym ludem modlili i śpiewali: Z dawna Polski Tyś królowo Ryjo, o nami przemów słowo, Maryjo. Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę, swe królestwo weź porękę.
Ty nas nauczyłaś mówić Bogu, niech mi się stanie według słowa Twego. I stawało się, że kult Twój maryjny zaczął się rozwijać na krainie, że po cudowną wodę ze źródełka ludzie zaczęli znowu przychodzić, że nabożeństwa, odpusty, błogosławieństwa spływały na pielgrzymów, że małe i wyższe seminarium duchowne otworzyło drzwi, że drukarnia powstała, tak jak u Maksymiliana w Niepokalanowie, że posłaniec Świętej Rodziny wędrował z górki na całą Polskę, że nowicjusze uczyli się pod Twoim okiem śpiewać godzinki i magnifikat i że pierwsi misjonarze Świętej Rodziny stąd do Brazylii, Teksasu i Argentyny wyjechali. I stawało się wiele dobra według słowa Twego. Ale płakałaś też i ze smutkiem mówiłaś do nas i po polsku, i po niemiecku. Synu, czemuś nam to uczynił. Kiedy w 39 bracia stanęli przeciw sobie, a naszą górkę klasztorną zamieniono na obóz koncentracyjny. Ksiądz Wincenty Tomasz w niedzielę 23 października odprawił ostatnią niedzielną mszę z wiernymi, a później w nocy z 11 na 12 listopada wywieziono do paterka naszych męczenników. 5 księży z prowincjałem Piotrem Zawadą na czele i 25 braci zakonnych. Było też tam z naszymi braćmi 20 księży diecezjalnych, 2 księży z innych zakonów, 2 siostry zakonne od służebniczek. A w ogrodzie mamy jeszcze 40 innych Polaków i Żydów, których śmierć spotkała w naszej górce klasztornej. Módlcie się za nami, męczennicy góreccy. Do kogóż wzdychać mamy nędzne dziadki. Znają to. Do Ciebie, ukochanej Matki, u której serce otwarte każdemu, a osobliwie nędzą strapieni jak ci niepewni gospodarze w Kanii Galilejskiej po wojnie, martwiliśmy się i co teraz zrobić, jak to odbudować. Wszystkiego brakuje, nadziei nie ma, komuna rządzi.
A ty, patrząc z cudownego obrazu, z takim lekkim uśmiechem na twarzy, trzymając syna na rękach, mówiłaś nam: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. I wróciliśmy, misjonarze Świętej Rodziny, przed Wielkanocą 45 roku. Wróciliśmy, by napełnić stągwie wodą i prosić Twojego Syna o cud przemiany. O nadzieję prosiliśmy, o radość i o siłę. W 54. w uroczystość Zielonych Świątek nowy obraz Twój poświęcono. Później 6 czerwca 65 roku prymas, kardynał nasz, błogosławiony Wyszyński, korony papieskie Ci nałożył i powiedział: ufamy, coronata corda coronat. Ukoronowana serca koronuje. Nasze serca miłością teraz koronujesz, ozdabiasz, ubogacasz, byśmy do Króla byli podobni. Bracia moi kochani, misjonarze Świętej Rodziny, 100 lat się od niej uczymy. 100 lat pod jej obronę się uciekamy. I 100 lat ona się nami opiekuje. Dlaczego my ją tak kochamy? Dlaczego my jej kwiaty niesiemy w maju i śpiewamy, że jest królową matką, panną, wieżą z kości słoniowej, bramą niebios, matką Kościoła? Dlaczego my cały październik paciorki liczymy i 50 razy jej mówimy, tak jak Archanioł Gabriel, że bądź pozdrowiona Maryjo, pełna łaski, Pan jest z Tobą. Dlaczego ją tak kochamy? Bo ma serce pełne miłości. That's all. Serce pełne miłości. I chciałoby się teraz jeszcze zaśpiewać, a nasze serca zimne jak lód. I może dlatego tak człowieka do niej ciągnie. I może dlatego do niej przychodzimy, żeby nam te serca rozgrzała, żeby nam te serca napełniła miłością, żeby nam te serca ukoronowała. Bo bracie, możesz uniwersytety pokończyć, wszystkie tytuły zdobyć, pół świata zjechać, poznać, możesz miliony rocznie zarabiać, a i tak będziesz mały i głupi, jeśli serce masz puste i zimne. Bo to, kim człowiek jest, nie zależy od tego, ile ma oleju w głowie albo ile posiada, ale od tego, jakie ma serce.
Pamiętam, jak w podstawówce jeszcze rysowaliśmy takie duże, czerwone serca. Tylko później, jak człowiek starszy, to zapomina, gdzie to serce jest. I potem czasami tylko zawał serca przypomni, że coś takiego jest jeszcze. I całe moje życie to tylko wiem, że człowieczeństwo mierzy się miarą serca. Więc połóż dzisiaj ucho do serca matki, a rękę do swojego serca i posłuchaj, poczuj, czy te dwa serca biją tak samo. Możesz mi powiedzieć, o proszę księdza, <laughs> jej to przecież takie dobre, a moje takie poharatane, poranione, kłótnią, zdradą, złem, chciwością, zazdrością, nienawiścią, matactwem, poranione bólem, próbuję je sklecić do kupy, jakoś to się... Próbuję być lepszy, a staram się, ale wie ksiądz, jak to jest, takie czasy. To tak dzisiaj ciężko. Wiem, wiem. I dlatego chcę ci przypomnieć słowa Maryi do Jezusa. Ojciec Twój i ja z bólem serca szukaliśmy Ciebie. Chcę, żebyś wiedział, że jest ktoś, kto nas ciągle szuka. I nie dlatego, żeby nas skarcić, nie dlatego, żeby nas zawstydzić, nie dlatego, żeby nałożyć jakieś kary, nie dlatego, żeby nas zostawić, ale żeby przypomnieć nam, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Ona nas szuka, żeby ukoronować nasze serca. Ona nas szuka, żeby nas uczyć miłości tej na każdy dzień. W rodzinie, w parafii, do sąsiadów, w zakonie. Ona nas szuka, żeby nas nauczyć modlitwy. Bo bez modlitwy to jesteśmy jak te auto bez paliwa. Pojedziesz, ale tylko z górki i tylko w dół i tylko do czasu. A w życiu jest pełno takich, że trzeba pchać pod górę. Ona nas szuka, żeby nas nauczyć ofiary i oddania, a nade wszystko, żeby nas nauczyć mówić amen. Amen każdego dnia. Amen, kiedy jest dobrze. Amen, kiedy jest źle. Amen, kiedy nic nie wiem. Amen, kiedy jest ciężko i kiedy się nic nie układa. Więc dzisiaj jeszcze raz, kolejny raz, może ten setny raz, przykładam ucho do Twojego serca, Maryjo, i proszę Cię, pomóż mi, by moje serce biło jak Twoje.
Bracia moi kochani, misjonarze Świętej Rodziny, opiekunowie tego miejsca od 100 lat, niech się nami Matka Górecka dalej opiekuje. Powiem wam, że jesteśmy w dobrych rękach, matczynych rękach. A dzisiaj, tak jak Maryja, wyśpiewujmy to radosne Magnificat, oddając zgromadzenie, naszą przeszłość i przyszłość w ręce Boga Ojca. I wielbi duszo moja Pana, i niech się raduje duch mój Bogu Zbawicielu moim. I w modlitewniku góreckim po pielgrzymce jest też modlitwa na zakończenie. Już się żegnam z Tobą, o potężna pocieszycielko strapionych, a zarazem jeszcze proszę, udziel łaskawie macierzyńskiego błogosławieństwa nam tu obecnym oraz tym wszystkim, którzy się naszym modlitwom polecili. Bądź naszą pocieszycielką w życiu i przy śmierci. Bóg zapłać.